Cześć, jesteśmy Julka i Kuba i witamy na kanale czytaMY.
Jak widzicie, jesteśmy właśnie po prysznicu. Trochę różne od tego, <laughs> jak funkcjonowaliśmy rok temu i braliśmy prysznic raz na pięć dni, bo nigdzie nie było możliwości, żeby się wykąpać. Więc yy, odświeżeni będziemy zaczynać nowy dzień. Co prawda jest około dziesiątej, więc dosyć późno, ale musieliśmy trochę odespać tą trasę i też dużo czasu spędzaliśmy wczoraj z Julą, więc poszliśmy spać koło pierwszej.
Tak, mamy taki spokojny czas, że nie śpieszy się nam dzisiaj, tak powiedzmy, z tego poranka i mamy czas dla siebie właśnie, żeby jeszcze tak odpocząć, przygotować się mentalnie.
Pełną pielęgnację zrobić.
Tak, zrobić to, czego potem już raczej nie będziemy mogli robić na co dzień.
Martwi mnie to, że będzie dosyć zimno, to znaczy dwadzieścia, a nie trzydzieści stopni, bo boję się trochę o schnięcie naszych rzeczy, które upierzemy, albo na przykład ręczników i tak dalej. Ale zobaczymy, mam nadzieję, że uda się jakoś to zrobić, żeby było ok. No i jaki mamy dzisiaj plan? Zostajemy z Julką do około godziny czternastej, piętnastej, później chcemy się spotkać jeszcze z jedną naszą koleżanką i jedziemy do Sławka i jego znajomych i rodzeństwa, żeby sobie pograć w planszówki w jakiejś kawiarni i później nocleg. Już dzisiaj możliwe, że <laughs> będzie w aucie, ale to jeszcze nie jest...
A to znaczy, że trzeba znaleźć miejsce.
Rok temu trochę tak wyszukiwaliśmy miejscówki jadąc i patrząc, gdzie tam coś wygląda tak, jakby można było tam spać. A w tym roku korzystamy z aplikacji czy strony?
E, aplikacji Park for Night.
Park for Night, tak.
I jest to aplikacja, która pokazuje nam różne miejsca, gdzie można właśnie zaparkować na noc, przespać się w samochodzie i jeśli są jakieś, nie wiem, koszta, jakieś coś tam, no wszystko tam jest napisane.
Udogodnienia.
No to jest taka aplikacja dla ludzi, którzy podróżują jak my. Po prostu.
Tak, w samochodzie, czy właśnie kamperami, gdzie na przykład można uzupełnić wodę, gdzie można y, jakiś...
Naładować akumulator.
O, na przykład. Nam oczywiście nie jest to potrzebne i mam nadzieję, że nie będzie, ale fajna opcja i strasznie żałujemy, że nie wiedzieliśmy tego rok temu.
Byłoby to wszystko tak prostsze.
Ale to też jest jakieś doświadczenie, jakaś przygoda, nie? Że mieliśmy...
Tak, to też było fajne tak na dziko po prostu. O, tu jest ładnie, parkujemy.
<laughs> Nawet nie, że ładnie, tu wygląda, jakby było bezpiecznie.
No tak, to to miałem na myśli.
Więc dzisiejszy dzień, tak jak i wczoraj wspominaliśmy, i dziś mówimy, będzie pod znakiem spotykania znajomych, którzy mieszkają na drugim końcu Polski, z którymi się widzimy raz na x lat albo pierwszy raz w życiu. E, więc bardzo, bardzo czekamy na ten czas i mam nadzieję, że będziemy mieli mimo wszystko coś Wam do pokazania. E, może nie dzisiaj będziemy pokazywać nasze przygotowywanie się do spania, tylko jutro, bo dzisiaj już będzie ciemno na sto procent, więc nie będziecie za dużo widzieć, ale postaramy się jutro lub w następnych dniach pokazać właśnie, jak to wygląda. Ostatnim razem też pokazywaliśmy, ale trochę się u nas zmieniło, trochę mamy upgrade'ów, musimy też sami przetestować te rzeczy, które rok temu mieliśmy, czyli na przykład te zasłony na okna, żeby zobaczyć, czy wszystko jest na pewno ok, ale jak coś mamy dodatkowy materiał, żeby sobie ogarnąć ym, dodatkowe, gdyby było po prostu coś niesprawne, porwane i tak dalej. Mamy nadzieję, że wszystko fajnie wyjdzie.
I lecimy świętować i spędzać czas z naszymi przyjaciółmi. Zdradzę Wam jeszcze, że w sumie bardzo szybko rozwija się moje życie pod kątem instagramowym, książkowym, bo dostałam propozycję drugiego patronatu, co jest dla mnie niesamowitym wyróżnieniem i właśnie zabrałam się dzisiaj w nocy za pierwsze strony, ale nie za wiele poczytałam, bo byłam bardzo zmęczona, ale trzymam kciuki, żeby mi się spodobało i żebym pokochała tą książkę i przyjęła ten patronat, ale oczywiście jeśli będą jakiekolwiek zgrzyty i coś mi tam nie będzie grało, no to niestety nie umieszczę swojego logo na okładce, ale zobaczymy, jestem mega podekscytowana, tak jak już Wam opowiadałam, że te patronaty to jest coś takiego dużego i do końca tygodnia mam dać znać, więc będę Wam też update'ować, czy finalnie się zdecydowałam, czy nie. Także duże rzeczy się dzieją.
My właśnie wjeżdżamy do Lubina, z Lublina do Lubina i będziemy się spotykać ze Sławkiem, z Ulą i z całą resztą ekipy. Będziemy jeść i grać w planszówki, co też na pewno Wam pokażemy.
Z czego bardzo się cieszymy.
Zmontowałam dla Sławka bukiet w kolorach okładki jego książki, więc też go wręczę zaraz. I będzie jeszcze podpisywał dwie książki dla e, moich przyjaciół i znajomych. Tak naprawdę minął nam bardzo szybko dzień i dzisiaj, wydaje mi się, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będziemy nocować właśnie na parkingu pod Zoo Lubińskim. Bardzo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Trochę słabo, że pierwszy raz będziemy ogarniać auto do spania po ciemku, ale damy radę.
Ale czasem tak bywa i trzeba sobie z tym poradzić.
Dokładnie, więc odmeldowuję się, lecimy do naszej ekipy na planszówkowe spotkanie i do zobaczenia w podsumowaniu vloga. Łapie mnie taka nostalgia, jak widzę ten kadr nas w ciemnym samochodzie przygotowujących się do spania. Ale tak to się dzieje, śpimy dzisiaj pierwszy raz w aucie. Chyba zostajemy pod McDonaldem.
Nastał ten moment. Tak, mieliśmy taki plan, żeby pojechać pod zoo
Chyba właśnie mówiłam to wcześniej, ale nie <laughs> pamiętam. Ale stwierdzamy, że chyba jednak pod tym makiem będzie trochę lepiej i trochę może bezpieczniej jak na pierwszy raz, bo też no to jest taki zawsze trochę stres, jak jest pierwszy raz po jakimś długim czasie coś się robi. Więc zobaczymy, ale jesteśmy dobrze nastawieni i stwierdziliśmy, że skoczymy właśnie do Maka przetestować zestaw Bambi, bo dzisiaj wyszedł. My w sumie nie słuchamy jej muzyki, ale bardzo ciekawe są te kolaboracje fast foodów z raperami, znanymi osobami.
z znanymi osobami.
Tak jak było ze trzy lata temu z Matą? Trzy, cztery lata.
No, już sporo lat temu.
Pamiętacie ten zestaw triple cheeseburger i matcha? I teraz mamy tutaj jakieś fancy rzeczy, cały zestaw, więc stestujemy.
Tak, idziemy sprawdzić, czym są te fancy rzeczy.
Tak, spróbujemy i Wam opowiemy. Może to akurat Was zachęci, żeby spróbować. E, także zobaczymy i jeszcze się odezwiemy już z przygotowanego auta.
Już z łóżka.
Udało nam się nas zapakować do spania. Jest tu o wiele lepiej niż myślałem, że będzie. Jest bardzo sympatycznie, w ogóle widzicie chyba, jakie mamy mocne światła.
Tak, tu, tu widać w miarę wszystko.
Więc fajnie, bo mam wrażenie, mieliśmy to światło w ogóle też rok temu, ale chyba tak nie świeciło, albo nie wykorzystywaliśmy tego w ten sposób.
Bateria mogła być słabsza.
Więc jest super. Materac sprawdza się świetnie, póki co, jest bardzo mięciutko.
Pokażemy Wam wszystko, jak to się zmieniło na przestrzeni roku, co ulepszyliśmy i tak dalej.
Ale to już jak będzie jasno i będzie na to czas.
Tak, myślę, że jutro. Mm.
E, tak, finalnie nie spaliśmy ani w zoo.
Ani pod makiem, ani pod zoo, tak.
Tak, jak jechaliśmy, wyjechaliśmy z tego Maka, to obok jest siłownia dwadzieścia cztery na siedem, więc ten parking jest tak.
<laughs> Ja Wam tutaj napiszę adres, gdzie nocujemy i podsumujemy Wam jutro w następnym vlogu, czy było tutaj ok spać, czy wszystko było spoko i też znowu Wam napiszę adres, żebyście wiedzieli i żeby ktoś z Was mógł skorzystać ewentualnie, gdybyście też taką nockę sobie planowali. Jak widzieliście, zjedliśmy ten zestaw Bambi w Maku i uważam, że to był najlepszy influencerski, influencerski e, zestaw. Był naprawdę pyszny i nigdy w życiu nie jadłam lepszych lodów w fast foodzie. Są wspaniałe.
Serowe gwiazdki.
No, ja myślałam, że to będzie taki, wiecie, jak te mozzarella sticks, takie, ten biały ser, a tutaj jest taki żółty, nie wiem, czy to jest cheddar, czy jaki, ale są naprawdę pyszne.
Pyszne były. Tak.
I ten sos jest super, ja bym go chciała um, w knajpach sushi, do sushi. Myślę, że by był idealny, bo to jest pieprzowo-sojowy. No, wszystko jest mega dopracowane.
Bardzo smaczny zestaw, jak za trzydzieści złotych, to taka, tak żeby sobie zjeść
Z piciem i z lodami.
z deserem
I do tego uważam, że jest bardzo spersonalizowany. Jak ten zestaw Maty był strasznie basic, czyli cheeseburger potrójny, który jest dostępny normalnie w ofertach, na przykład na Cyprze chyba jedliśmy, nie?
za granicą.
A tutaj mamy te gwiazdki, ten sos nowy, te skittlesowe lody. Naprawdę dużo jest tych um, takich,
Takich nowości. Mieliśmy też bardzo miły wieczór, w ogóle cały dzień z naszymi znajomymi. Świetnie się bawiliśmy i bardzo chętnie byśmy to wszystko powtórzyli. Tak jak nam się dobrze grało w naszą ulubioną planszówkę, to dawno nam się tak nie grało.
no... W ogóle dzisiejszy dzień był wspaniały, bo spędziliśmy go naprawdę z świetnymi osobami, które są bardzo blisko naszego serca. I czy te krótsze spotkania, tak jak z Natką, <laughs> dosłownie na godzinkę, czy to z Julką, czy właśnie z Sławkiem, Mikołajem, Kamilem i z Hello. Wspaniałe.
Pozdrawiamy Was wszystkich cieplutko.
Tak, to wy sprawiliście, że ten dzień był dla nas najwspanialszy.
Będziemy go na pewno bardzo długo wspominać i mamy nadzieję, że z każdym z Was będziemy mogli szybko powtórzyć spotkanie. Myślę, że też macie takich ludzi, że kochacie się z nimi spotykać i w sumie Helę, Mikołaja i Kamila poznawaliśmy dzisiaj na żywo tak pierwszy raz oficjalnie i ja totalnie czuję, że to są moi ludzie od pierwszych chwil.
Tak, to, no niesamowite takie uczucie, że wiecie, poznajecie kogoś pierwszy raz w życiu, ale to klika od razu i nie ma niezręczności, macie tematy, wiecie, o czym rozmawiać.
To były wspaniałe rozmowy, bardzo takie quality i naprawdę super czas. Ja nie czułam, jak zleciał mi w ogóle czas z nimi.
Jakoś tak nagle, jak pięć minut minęło.
Mhm. I zagraliśmy w naszą ukochaną grę i im wszystkim się spodobała i to jest takie wspaniałe, że no już dawno nie graliśmy w tą grę.
Niestety. Jeszcze tak pierwsze przemyślenia co do naszego noclegu, to jest zimno. W sensie takim, no teraz też mi nie, ale na zewnątrz już tak chłód y, przywiewa, no i w sumie nic dziwnego, bo przyzwyczailiśmy się do spania w samochodzie we Włoszech, Hiszpanii, więc
A mi nie jest. Przy trzydziestu stopniach y, w dzień.
tak, więc po prostu jest cieplutko, no a w Polsce trochę zimniej. Ale ogólnie teraz jak już siedzimy tutaj, no to czuję, że jest cieplutko, mamy uchylone okna, więc się nie udusimy.
Mhm.
No i co, sprawnie nam poszło. Myślę, że będzie bardzo, tak, będzie bardzo sympatyczna noc, wyśpimy się i będziemy gotowi na kolejny dzień wyzwań.
Tak, ja myślałam, że było gorzej. Ja też myślę, że nam nie będzie tak zimno w nocy, bo jak byliśmy w tych cieplejszych krajach, to zresztą w Polsce tak samo było, jak nagrzało nam się auto i nie wietrzyliśmy go przed nocą, to nie dało się tam wejść. Dosłownie jak się weszło, to się czułeś jak w takiej puszce sardynek. Od razu było się całym mokrym, tak jak dokładnie jak w saunie.
Jak w saunie.
I to uchylanie okien jest mega ważne. Naprawdę, bez uchylego, no, <laughs> bez uchylonego okna nie da się przetrwać nocy. I myślę, że mimo temperatur y, dziesięć stopni niższych powiedzmy niż rok temu, to będzie nam się bardzo dobrze spało, bo jak były takie gorące dni, to my dosłownie spaliśmy tylko w krótkich spodenkach i koszulce. Kuba w ogóle bez koszulki bardzo często i bez żadnego przykrycia, nic, bo było tak gorąco, a to i tak już było za gorąco, nawet w takim, takiej odsłonie.
Dziękujemy Wam za obejrzenie tego vloga i mamy nadzieję, że widzimy się w następnym już jutro.
Cześć!
Cześć!